Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś zapraszam was do Mafii dwa. Słuchajcie, tak jak mówiłem na początku tego miesiąca, gameplay z Mafii w końcu pojawił się na kanale. Dlaczego akurat taki tytuł? Przecież on w ogóle nie jest związany ze świętami. Ale jest śnieg. <laughs> Przynajmniej tutaj, tak jak pewnie widzicie po tytule, ponieważ też taki tytuł zamierzam dać, że przynajmniej tutaj jest śnieg.
A few years later, the Nazis put a bullet.
E, mamy Mafię dwa materiał i już teraz na samym starcie komentarz integracyjny, dajcie znać, czy u was leży śnieg.
I was in the hospital for it. And I got a month's leave so I could go home.
U mnie nie. I chyba próżno szukać śniegu, słuchajcie. E, mamy drugi dzień świąt, kiedy to oglądacie, także, e, jeszcze ten świąteczny klimacik na pewno u was wszystkich jest. E, no ale kolejne komentarze integracyjne na temat świąt pojawią się później.
Welcome home, buddy. How'd you know? I got my sources.
A teraz dotrwajmy do końca tej cutscenki.
Come on, let's take a look.
No i też pewnie się zastanowicie, Asasyn, a czemu grasz na klasycznej wersji Mafii, a nie wersji Definitive?
Nice car. Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a beer.
Powiem wam szczerze, że chciałem to nagrać na wersji Definitive, ale kompletnie nie mogę jej uruchomić.
Yeah, sure.
Nie wiem czemu, mam jakiś błąd, także lipa. Natomiast tutaj piękny zimowy krajobraz w Empire Bay bodajże, tak? Tak się nazywa e, ta miejscowość z Mafii.
There it is. Empire Bay.
E, tak jest, Empire Bay z Mafii dwa.
Tell That's it.
E, poruszaj myszką, by się rozglądać, tak to słuchajcie, wszystko wygląda.
Hey, does a fair shit woods? Not like the place has gone fake. Anything's better than the foxhole.
Pięknie, piękny, świąteczny klimacik, zdecydowanie, zima.
You saying this is the coldest winter on record?
Nie to co w Polsce.
Papers say it's gonna keep up like this for weeks.
Tak jak to, słuchajcie, um, Karl z Mietkiem śmiali się w odcinku z życzeń świątecznych, że w Polsce niestety nie ma śniegu, a u nich
Don't worry, though. It will warm you right up. How runs the business we had a drink Two years. I almost three.
It's Joey's party, right?
w Los Santos jest.
Come on, Vito, come on.
No tu w Empire Bay też jest, także główny bohater Mafii też powinien się śmiać z nas, że w Polsce nie ma śniegu.
Last week we got together was right after your old man's funeral. Right before you shipped out. You remember.
Oh, our mates were already talking about getting Change the subject, please.
Masakra. Czekam na wasze komentarze, czy u was jest śnieg. Jak tak, to naprawdę wam zazdroszczę.
So tell me, pal, what was it like over there anyway?
Chociaż z tego co wiem, w całej Polsce zero, zero i jeszcze raz zero śniegu.
I kept reading the papers to see what was going on. And you know how much I hate reading. Yeah, I know.
Masakra, słuchajcie, przynajmniej na te święta powinno być trochę śniegu, żeby
You guys kicked Mussolini's ass, right?
Uh, so, we had a little help from a guy named Don Colo.
ten klimacik utrzymać, ale ja naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio na święta był śnieg.
No shit. Don Colo.
Serio, totalna masakra.
I heard of him.
Really?
You bet.
No dobra, jedziemy sobie tak przez miasto.
I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you set.
Możemy się rozglądać póki co tylko.
You fuck with them, you die.
Zobaczcie.
Nice to see you doing business.
Prawie jak Pałac Kultury.
And I heard you got a medal, right?
Prawie jak w Polsce.
From old man Patton himself.
Whoa, so you're a real war hero, huh? <laughs> And then what?
Muzyczka w radio też klimatyczna.
You screwed a couple of Sicilian broads and came home.
Kurczę, no powiem wam, że fajnie to wygląda.
Yeah, right. <laughs> The old country.
Czemu u nas w Polsce nie ma śniegu?
Over here, you can screw anything in a heartbeat.
Co to za klimat?
No one gives a shit.
A raczej jego brak.
What a country.
Masakra jakaś.
Here's to the U S of A and to having you back home.
No ale co, słuchajcie, pogramy sobie troszeczkę w tą mafię. Będzie taki krótki gameplay.
Salute.
Salute, chin down.
Krótki, nie krótki, nie wiem ile on potrwa.
How come you're back? They let you out early for good behavior?
Aczkolwiek trochę sobie pogramy w tym zimowym klimacie.
I took the bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and I'm on the
E, pogadamy sobie trochę o świętach. Ten gameplay to jest tylko taka, słuchajcie,
Wait, wait, wait. You mean you gotta go back?
Yeah, what you think?
e, takie tło do tego wszystkiego, o czym będziemy
War ain't over yet.
You don't want to go back, do you?
rozmawiać. W sumie to ja będę rozmawiać, wy będziecie pisać, a ja będę czytać te
Of course not, but what can I do?
One minute.
komentarze.
Wait right here.
E, no, ale co mam wam powiedzieć, no. Mafia dwa, fajna gra.
Pierwsza też mi się podobała. W trzecią grałem tylko w demo, ale to już nie było to samo.
Remember uh, last week?
Ulala, co to za pani?
Uh, the guy's name is uh,
Mam nadzieję, że ta pani nie będzie tutaj zaraz nam robiła jakiś, kurczę, rozbieranek, bo um, you know, YouTube, te sprawy, restrykcje. YouTube, it's only game, you know? It's only game.
It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
No i tak to jest, widzowie. Tak to jest. Pominąłbym te cutscenki, bo w sumie tracimy czas i chyba to zrobię.
Oh, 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 did you just... Like I said, I know people. I get all the official paperwork tomorrow.
Jak to się... Halo? Mogę to pominąć?
When it comes to the right
O, mogę pominąć. Elegancko. Pomińmy to. Taksa, słuchajcie, taksa. Czy mogę wyciszyć tą muzyczkę z tła? Kurczę, muszę wyciszyć tą muzyczkę, bo... Bo mi zbanują film. Wykorzystaj radar, by poruszać się po mieście. Czekajcie. Muzyka. Muszę to zrobić, słuchajcie. Muzyka. Zero. Przepraszam, ale leciało Let It Snow. Nie chcę wyrwać banicji, także podłożę po prostu jakąś inną muzyczkę w tle. E, no i tyle, słuchajcie, rozpocznijmy w końcu ten materiał, co? Idź do mieszkania matki. Dobrze, w takim razie biegnijmy tam. Albo może nie? Poruszajmy się po mieście. Pocieszmy się trochę tym śniegiem, którego nie ma w Polsce. Masakra. Ale dajcie znać w komentarzu. Halo, co jest? O, tutaj, siemanko, elo. Dobra, nieważne. E, dajcie znać w komentarzach, czy graliście w drugą mafię i jak ją wspominacie, czy przeszliście. Ja kiedyś, kiedyś, kiedyś grałem w drugą mafię. Nie przeszedłem jej chyba całej, ale mój brat chyba przeszedł. Bo widziałem, że chyba cała gra jest odkryta tutaj na koncie, także mogłem, mogłem sobie wczytać e, każdy poziom, jaki był. Tak więc elegancko. Wchodzimy tędy, E, otwieramy drzwi. Idź na górę do mieszkania mamy. Czyli, proszę państwa, Vito przyjechał sobie na święta, wiecie, o co chodzi, oczywiście żartuję.
Hi, Mama. I'm back.
Vito, Vito, my boy. <laughs> My boy is home. I thought I'd never see you again. <laughs> Francesca and me, we wait.
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
Come here.
Sit down, sit down.
Ah.
You must be hungry, Vito. Francesca made you a special dinner, zuppa di pollo. It's good for you.
Good, good.
Wow, looks good, Frankie.
It's
Chociaż wiecie co, z tego co wiem, to y, chyba wersja Definitive jakoś turbo się nie różni od tej normalnej, bo widziałem jakieś materiały.
Yeah. Sure.
You know better.
No, Vito, zachowuj się, a my zachowujemy się i pomijamy cutscenkę, żeby nie tracić materiału. No i co teraz?
You should get some sleep. The room is just like you left.
Aha, prześpij się, dobra. Czyli słuchajcie, jedyne co możemy zrobić, to przespać się, iść spać i tak dalej. A ja chcę sobie pochodzić po mieście, czy mogę to uczynić, czy nie mogę? Konik na biegunach. Czas się zatrzymał w miejscu, w pokoju Vito. Idź spać, mordo, w takim razie, a może byś się umył czy coś, wiesz?
I'll see you two in the morning.
Sleep well, mio bambino.
Aha, bez mycia, ty brudasie, ty. Następny dzień. No dobra, chcę trochę eksplorować. To jest zimowy gameplay, słuchajcie.
This ain't gonna cut it. I gotta find a place to stay.
To jest zimowy gameplay, musi być zima, musi być klimacik. Dobra, ubierz się. Kurczę, to jest jakiś symulator, normalnie jak Simsy jakieś. E, zawartość do pobrania, ale pytanie brzmi, czy ja y, mam jakieś D L C-ki, czy coś? Chyba mam, bo się ubrał jakoś ładniej. Czekajcie, to wiesz, wiecie co? Y, załóżmy coś naprawdę fajnego. Szkolny mundurek, marynarka i koszula. Załóżmy coś wyróżniającego się. No dobra, niech będzie smoking i mucha. E, jako że jesteśmy po świętach, no to, e, no to słuchajcie, niech będzie odświętnie ubrany nasz Vito. Idź do mieszkania Joe, więc idziemy do mieszkania Joe. Oczywiście będziemy jechać tam przez e, cały odcinek, żeby trochę pozwiedzać i w ogóle wiecie, o co chodzi. O, to jest łazienka, to nie tu. E, dobra, to pewnie tutaj. Tak jest, mamy wyjście. No to biegnijmy w takim razie. I kto tu był? Halo! Nie mam zielonego pojęcia, co to za łeb, ale nieważne. Wychodzimy w takim razie. No i gdzie jest auto? Czy ja mam szukać auta?
I'm sorry.
Give a damn. I don't care if
We'll get the
O!
you gotta sell
money.
Hey!
I, I promise.
everything you got.
Jakieś dymy.
What the hell's going on here?
Vito!
You mind your business, asshole.
Będzie bitka, słuchajcie, będzie, będzie bitka.
Yeah?
Na sto procent. Oktagon zweryfikuje.
Come on.
Naciśnij...
I'm gonna take you to school.
Dobra. Okej.
Oh, tough guy.
Więc lecimy w takim razie, proszę państwa.
Scared of a woman, huh? Come on, show me what you got.
Unik. Pięknie. Raz, dwa, trzy. Elegancja, Francja, proszę państwa. Tak jest. Oktagon weryfikuje. W sumie to taki niewidzialny oktagon, ale robimy to. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. Pięknie. Finisher, finisher, proszę pa-, Jak on mnie bije?
Stop, stop, please! Vito, what are you...
Halo, to jest oszustwo. Gdzie jest sędzia Jarosz? Nieważne. No dawaj go szybko, bo tu czasu nie ma. My mamy zwiedzać miasto w garniturku. Aha, czekajcie. Silne ciosy. Raz, dwa. Pięknie, dobra. I dawaj, wykończ go w parterze, wykończ go. To jest oszustwo. On używa jakichś cheaterów. Jeszcze raz.
Yourself into more trouble.
Jeszcze raz, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Okej. Jeszcze raz. No ile on ma siły? Dobra, chyba finisher. Czy jeszcze nie? O, dobra, teraz był finisher, widzowie. No, uratowaliśmy kobietę.
Yeah, that's right. Get the fuck out of here.
No, spadówka, gościu.
The both of yous.
On wyglądał trochę jak Voldemort, nieważne.
I'm sorry, Vito. We didn't want to bother you with this.
Bother me? Bother me with what? Come on, tell me what's going on here, Frankie.
Right before he died, Papa borrowed a lot of money from Rosa.
Okej, czyli pożyczył kasę, nie oddał i teraz się mszczą, w skrócie. Nieważne, czy ja w końcu mogę pozwiedzać w tym mieście cokolwiek? Chyba mogę. No i to jest, słuchajcie, klimacik, ten, yy, chciałem powiedzieć. Ej, ty, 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 jak ty jedziesz, ty, kurna, już ty, yy, masakra. E, taksa, dobra, e, słuchajcie, bierzemy jakąś furkę, może być ta, przepraszam, czy to jest, kto tu jest? Pani, dobra, nie. O, ale tutaj mamy jakiś łubów. Oddawaj furę. Jak ja mam wejść do samochodu? Halo? Halo! Jak się wchodzi do auta, widzowie? Nie mam pojęcia, ale ktoś tu chyba na nas czeka, czy coś. A nie, bo to jest pan policjant, który porządku pilnuje, tak? Kurde, nie grałem dawno w mafię, więc nie wiem, o co chodzi. Stop! No kurczę, no czemu oni się nie zatrzymują? Wszyscy by mnie rozjechali, masakra. Dobra, czy ja w końcu wejdę do jakiegoś auta tutaj? Nie mogę wejść do sam- żadnego samochodu. Ale skamisko ta gra. Ja chciałem sobie pojeździć, pozwiedzać, po pokazać widzom, co tu się dzieje i tak dalej. Policja to nie. Nie no ja... A mogę chociaż taksę zawołać? Halo, taksówko? Czy możesz mnie zabrać ze sobą, czy coś? Chciałbym pozwiedzać cokolwiek w tym mieście. Nie wygląda na to, że chyba to zrobię. Także widzowie, czas na komentarz integracyjny w takim razie. Dajcie znać w komentarzu, co tam dostaliście od świętego Mikołaja. Piszcie koniecznie. Mam nadzieję, że dostaliście fajne prezenty, że jesteście zadowoleni. No i generalnie, że, że spoko spędziliście Wigilię. Także czekam. No i jak spędzacie dzisiejszy dzień, ponieważ dzisiaj jest drugi dzień świąt jeszcze. Także też dajcie znaka, jak tam spędziliście i pierwszy dzień świąt, i drugi dzień świąt, co dostaliście od Mikołaja. No i gitara. Wchodzimy. No i co teraz? Aha, idziemy do tego Joe. Joe mieszka na górze. Joe, wiesz co? Wstydź się, że ja muszę do ciebie biec i nie mogę nawet auta wziąć. Dzień dobry.
Excuse me, ma'am.
O.
Uh, do you know where Joe Barbaro lives?
To the right of the stairs. And tell him that racket last night has to stop. If he don't like it, he can find another place to live.
Ulala, to mamy jakiś przypał, nieważne. E, w każdym razie, gdzieś tutaj mieszka Joe. Także chodźmy do Joe. O, ta oczywiście, słuchajcie, musi podsłuchiwać. A jakże? To jest, słuchajcie, taki monitoring. W każdym bloku musi być zawsze taki monitoring. Niby sprząta, ale no. Siema, siema, dobra, słuchajcie, pomijamy cutscenki.
You made enough cash for all this in the last three months?
Udaj się za Joe do jego garażu. Lećmy w takim razie do jego garażu.
More like the last three I barely had time to furnish them.
Chodź, chodź Joe, idziemy do twojego garażu.
Three months.
Eee, I w końcu będziemy mogli chyba pojeździć, co widzowie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, naprawdę bardzo dawno nie grałem w tą mafię. Także może być lipa. To jest jakaś piwnica, to nie jest garaż. Co ja w ogóle robię? Czemu wyszedłem? Myślałem... Dobra, nieważne. Tędy? Nie, to, to było tędy? Nie tędy. Gdzie to było? O, tu jest ten ziomuś.
You thought about what you're gonna do now?
You said you were gonna introduce me to that
A tu jest wyjście, dobra, no to wychodzimy.
I meant, you know, who's over there?
Idziemy do garażu. Jaką masz czwórkę? Pochwal się, czym sobie popylasz, gościu.
What you gonna do when you got back?
No, not really. Well, Besides the usual, you know, find a nice girl, settle down.
Który to jest twój garaż?
Whoa. Hey, there's gonna be plenty of time for that shit later.
Czy to jest to? Czy to jest to? Tutaj chyba.
Right now, I'm gonna make sure that...
Otwieraj garaż, mordo, musimy jechać na miasto.
Hey, uh, you think I could, uh...
Kurde, ale fura.
Drive, Vito? The roads are icy.
Drogi są oblodzone, a ty nigdy nie prowadziłeś.
Joe, I was driving almost the whole time I was over there.
Yeah,
No to widzowie, w końcu sobie pojeździmy, nie?
this is one of the nicest cars money can buy.
Dobra, nie sikaj, Vito.
I ain't driving I drove it What the hell's a key?
Fu, nie Vito, tylko Joe. Dawaj mi furkę.
It's, uh... Never mind.
No, dasz
Don't let me drive away.
All right, all right.
prowadzić czy nie?
Here's the key.
No, w końcu się zgodziłeś, mordziaty, mordziaty, o to chodzi.
All right, let's outside you gotta give it a little more gas than usual.
Dobra, wsiadamy. F, aby wsiąść do samochodu, także wsiadamy.
That's the pedal over there on the right.
I know, Joe, I know.
I jazda! Jedziemy, jedziemy. No, widzowie, tylko ty! Muzyczka gra, czy mi się wydaje? Nie gra. Gra! Czekajcie. Przecież ja powiedziałem, wyciszam mu- muzykę. A, to jest radio. Widzicie? I muszę znowu wyciszać to wszystko. Wybaczcie, ale no tak jak mówię, prawa autorskie, a już nie chcę żadnych problemów YouTube'owych, także no. E, oczywiście nie jedziemy do miejsca, w które chcę.
Hey, whoa, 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 slow it down a bit.
Jezu! Joe, e, tylko sobie pozwiedzamy chyba trochę.
No need to get pulled over.
Ewentualnie, no nie wiem. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, pozwiedzamy. No piękne krajobrazy, słuchajcie, zimowe. Bardzo ładne. W ogóle jeżeli ten materiał wam się spodoba i zostawicie
Hey, but uh, what should I know?
Time for you to get your own fucking car.
sporo łapeczek, to kto wie, może jakaś seryjka z Mafii kiedyś tego,
Love one, I can afford one.
Who says you're gonna pay for it?
wiecie. To niby takie trochę G T A, tylko że w innym świecie. Ale kurczę, gry z serii G T A u mnie się przyjmują. Więc może taka mafia, kto to wie, zobaczymy.
No, you wasn't kidding.
O, i uwaga, słuchajcie, lecimy na ręcznym.
You really drive over.
Drift.
At least something will come out.
Ujujujujuj. Oj, oj, oj. Przepraszam, Joe. Wypadek przy pracy. Mówiłem ci, że nigdy nie prowadziłem, a drogi są oblodzone. E, no. Gdzieś tutaj mamy się dostać chyba. Na to wygląda. Także jedźmy tu. Tak jest i pewnie będzie jakaś akcja. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ooh, get a load of that baby.
Piękna furka.
It's a forty-two Jefferson.
Czy mamy ją ukraść, czy coś? Chyba tak.
Beautiful car like that, it'd be ashamed to smash the window. You should grab yourself some lockpicks over at Giuseppe.
E, wytrychy. Czyli musimy załatwić sobie chrupacze. E, więc ogarniamy chrupacze i zabieramy furkę.
Welcome to Giuseppe's General Store, a thief's paradise. You name it, he's got it.
Chodź szybciej, gościu, nie ma czasu.
He even sells phony gun permits.
Ile ten film już trwa? No już kawałek. Także będziemy zaraz kończyć.
Hey, Giuseppe, I brought you a new
Ogarniamy chrupacze, słuchajcie, no i tyle. No to jest taki krótki gameplay, żeby po prostu z wami pogadać, podyskutować, żeby był też taki zimowy klimacik troszeczkę e, w tym materiale, chociaż tutaj będziemy mieli trochę śniegu niżeli za naszymi oknami, no chyba że macie u siebie śnieg, no to komentarz integracyjny jest
Yes, sir, all the way. This here's Vito, my oldest friend. This is Giuseppe, the best safe cracker in Empire Bay. Yeah, they are. You got them finished already?
Those are pain in the ass, but sure.
wasz. E, no i tyle, kurczę, no nie jest to jakaś seria czy coś, także możemy sobie pomijać cutscenki, wszystko inne, nie interesuje nas raczej żadna historia e, na
Uh, we need a set of lockpicks, too.
That we do.
ten czas, no bo jeżeli by była seria, to wtedy jak najbardziej, a jeżeli jest to luźny gameplay, to myślę, że nie ma sensu.
And guess who's paying?
Kup wytrychy, aha, dobra. E, no to witam, witam. E, niezbędne dla włamywacza. Kupujemy w takim razie chrupacze. Mamy chrupacze. No i co?
Yeah.
I idziemy, tak?
But you got this.
Gracje, gracje. Halo, mogę już iść?
Take this lock.
You just need to insert the pick into the lock, lift the whole thing.
A, jeszcze tutorial, jak używać chrupacza. Gościu, gościu, jestem Vito Bambino, czy nie wiem, jak on się tam nazywa, nie pamiętam.
Use the wrench, hold the
Vito i Bella. Tylko nie nagrywam Minecrafta, nieważne. Kto wie, ten wie. Dobra, y, przesunąć zapadkę, yy, W S. Okej, nie wiem, o co tu chodzi, aha. Okej, dobra, czyli wtedy jak jest to zielone, to ja mam to otworzyć. Teraz już rozumiem, okej, dobra. Więc już wszystko jasne, słuchajcie. Okej. Pięknie, dobra, proste to było.
You
Wychodzimy w takim razie i lecimy do tej furki.
Don't worry, you'll get the hang of it.
Kurczę, idź za Joe.
I do it all the time when I lock my keys in the car.
Joe prędzej pójdzie za mną, słuchajcie.
Okay, still feel like snagging that car?
O, widzicie jaki teleport? Dobra.
Kidding me? Absolutely.
Zabieramy w takim razie tą furkę. Przytrzymaj, by otworzyć zamek. Eee, czekajcie, bo muszę tych chrupaczy użyć. Także przytrzymujemy, żeby otworzyć. Nie działa i lecimy z chrupaczem. Dobra, hop. Hop. Oj, oj, czekajcie. Dobra. Pięknie. Udało mi się otworzyć. Mamy super furkę. I policja chce mnie aresztować. Także świetnie, zgub policjantów. A bo tutaj są ci policjanci, tak? No to w takim razie, słuchajcie, szybko lecimy. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. I lecimy.
It's not over yet.
I moi drodzy, tym akcentem. No jak samochód poszukiwany przez policję? No wiem, chcę uciec, halo! Może? Okej, dobra, w końcu ruszyło. E, moi drodzy, tym akcentem chciałbym wam serdecznie podziękować za obejrzenie tego zimowego, po części świątecznego materiału. Piszcie komentarze integracyjne, odpowiadajcie na wszystkie, które pojawiły się w tym odcinku. E, no i cóż, mam nadzieję, że ten film wam się podobał.
Looks like we lost it. How do you like the car?
E, jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajeczka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, jak oceniacie tą grę, czy graliście, czy nie graliście, jak tam u was z tą zimą, ze śniegiem, prezenty, pierwszy, drugi dzień świąt, opisujcie wszystko w komentarzach, ja wszystkie komentarze czytam, także piszcie koniecznie.
Not too bad. All right, let's go find us another body shop. Provide that kind of service. Don't worry about it. I got it covered. Find any body shop. I know the guy who runs.
A ja zdecydowanie nie powinienem prowadzić auta w tej grze, bo tutaj się dzieją same złe rzeczy i policja mnie goni. Także to tyle chyba. Dzięki jeszcze raz za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych... Przepraszam, proszę pani. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Siema, ja uciekam.